Siema. <clears throat> Coś wam zdradzę, taką tajemnicę moją małą. Mm, nie cierpię ludzi. Jak nie trudno się domyślić. W sumie trudno. Nie cierpię ludzi. Dla mnie gatunek ludzki powinien wyginąć. W tym ze mną. <clears throat> No więc yy, dlaczego? Dlaczego już wam mówię? No więc ludzie mówią, nie? I to jest wkurzające. Bo ogólnie yy, ja osobiście nie mam problemu z moim życiem. Jest git, ale mam problemu, problem z ludźmi. Ponieważ gdyby było moje życie bez ludzi, to by było lepiej. Opowiem Wam, skąd takie moje przemyślenia <clears throat> głębsze. Więc właśnie jestem w miejscu nad morzem, którego nazwy nie pamiętam, to nie tak, że nie chcę Wam powiedzieć, yy, które jest hotelem. W tym hotelu jest czas koronawirusa, pandemia, nie? <clears throat> Z czym to się równa? Równa się to z tym, że trzeba rozmawiać z ludźmi. I teraz problem jest taki, ja jestem już prawie dorosła, więc moi rodzice stwierdzili, że jeżeli jestem prawie dorosła, to mogę sobie radzić sama. Otóż to był ich błąd. Mm. Właśnie wracam ze śniadania, jest godzina dziesiąta. Yy...
A few moments later.
Na śniadaniu była pani, która mnie zapisywała na yy, ogólnie tu, do tego miejsca fajnego. Ogólnie bardzo polecam ten hotel, bardzo wszyscy są mili, bardzo fajna lokalizacja. Okay. Um, więc, co jest nie tak? Nie tak jest to, że ona do mnie rozmawia. Dzisiaj na śniadaniu pani do mnie podeszła z takim uśmiechem, yy, mówiąc: no, tym razem nie zaspałaś, super, yy, fajnie, że jesteś. Ogólnie to wiesz, że tutaj możesz sobie zrobić wodę, sama sobie nalać, jest samoobsługa, tutaj jest, możesz nam powiedzieć, co chcesz. I ona była naprawdę miła. Naprawdę miła, dlatego polecam to miejsce. Jak się nazywa? Nie wiem, ale polecam je. Um, w jakim miejscu jest, nie wiem, ale bardzo je polecam.
I ta pani jak do mnie przyszła i do mnie powiedziała, co ja miałam takie: Jezus człowieku, dlaczego do mnie musisz mówić? I to było niefajne. Ona do mnie powiedziała, że mogę sobie wziąć jakąś wodę. Eee, tyle, że ja przez całe jedzenie jakby tej wody nie wzięłam, ponieważ bałam się podejść i sobie ją wziąć, bo się bałam. I mm, ona y, mi to powiedziała, ale ja tego, z tego nie korzystałam, ponieważ ja byłam tu, a picie było tu. A tu była masa stolików. Więc co to znaczy, że musiałabym wstać od mojego stolika, najbardziej obcego mi, w sensie ustronnego, w ogóle nie mówiąc o tym, że mój stolik dzisiaj, jak byłam ostatnio na śniadaniu, mój stolik był strasznie z boku. Jak wiecie, cool. A mój stolik dzisiaj przewędrował i był na samym środku. W ogóle z przodu, także wszyscy mnie widzieli. Więc poszłam, mm, poszłam, jakby usiadłam, siedzę, a tu jeszcze masa ludzi jest, nie? Więc ja, żeby pójść tam do tego napoju, musiałabym wstać, przejść taki długi kawał, wziąć napój i z tym napojem wracać. Mm-mm. Nie. Mm-mm. E, I'm too big pussy to this.
Say what?
W tym momencie musiałabym się upokorzyć przed ludźmi, wstając. To rozumiecie? Rozumiecie to? No więc całe moje śniadanie byłam bez picia. To jest moje uzasadnienie, dlaczego teraz piję. Ponieważ czuję się zatkana. Okej, ale co się dzieje w internacie? W internacie podczas pandemii panie wam przygotowują śniadanie, jakie im się podoba. Yy, oczywiście bez żadnego wstępnego uzgodnienia, co byś chciał. Yy, nic, po prostu dają pomidor, sałatę. Nie lubisz pomidora, masz przerąbane. Nie lubisz sałaty, masz przerąbane. Nawet czasem szynki i sera nie ma. Yy, ogólnie bieda, ale nie mówimy teraz o tym. Mówimy o tym, że yy, na śniadanie w internacie jestem w stanie przyjść, wziąć śniadanie, pójść do stolika, yy, pójść po picie, które jest na drugim końcu, też do niego pójść, yy, wziąć. Jestem w stanie powiedzieć paniom dzień dobry. No bez problemu, jakby, no, Natomiast co się dzieje, jeżeli będę musiała im powiedzieć, że na przykład czegoś nie chcę? Eee, nie mówię im tego, już z mojej natury, ponieważ rozmawianie z ludźmi, a ja tak nie lubię. I biorę to, co one mi dają. W związku z tym, jak kończę jeść, to przychodzę z tą wielką tacą jedzenia niezjedzoną i muszę patrzeć tej kelnerce prosto w twarz i wyrzucać. Ja nie wiem, czy, ta, czy ten internat próbuje z nas zrobić sadystów, jakichś psychopatów? Że patrzymy się na ludzi, którzy robią coś dla nas specjalnie, starają się długo, a ty musisz przyjść i wziąć to i wyrzucić im na oczach. I jeszcze prosto w oczy. Mogłam jeszcze splunąć do tego, naprawdę. No nie było problemu. I tak już jest splute przeze mnie, bo koronawirus było na moim talerzu. Jakby... I co oni z tym później zrobią? No dobra, <clears throat> ale mniejsza. Wczoraj miałam iść do fryzjera. To też a propos tego, że nie umiem rozmawiać z ludźmi i powinni zdechnąć. E, przechodziłam obok trzech salonów fryzjerskich. Kropka. Bo to wyglądało tak, że mm, idę sobie, idę, widzę, o, salon fryzjerski, podejdę i podchodzę do salonu fryzjerskiego. Widzę, że wszystkie panie coś robią. Zaglądam przez okno, myślę, nie no, nie będę przeszkadzać. Idę dalej. Obok tego salonu fryzjerskiego w ogóle był drugi salon fryzjerski. Co jest? I idę do tego drugiego, nie? Widzę, panie tam coś robią. Myślę, dobra, nie będę przeszkadzać, przejdę obok. <laughs> Przeszłam. Kurde, to jest w ogóle hit, bo yy, te salony fryzjerskie to było coś takiego, że jest, yy, są schody na górę, yy, jest sklep, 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 salon, salon, salon i schody na dół. Więc udając, że się tylko przechodzę, weszłam schodami na górę, przeszłam obok dwóch salonów fryzjerskich, patrząc im się prosto w okno i w oczy, po czym zeszłam i poszłam. Bo nie byłam w stanie do nich przyjść i powiedzieć. No co ja powiem? Dzień dobry, czy mogłabym prosić o ostrzyżenie mnie? Nie umiem, nie umiem. Rozmowy z ludźmi to jest jakiś inny etap po prostu rzeczywistości. Ja się nie nadaję do tego, ewidentnie. Jeszcze w ogóle nie mówiąc o tym, że to jest hit. Bo mm, po tym jak wyszłam z tych salonów, z salonów fryzjerskich, poszłam do tego hotelu, nie?
Ogólnie wcześniej recepcjonistki to były takie, że nie za bardzo lubiły mój dzień dobry i ja to kraszowałam, nie musiałam z nimi rozmawiać. A teraz, jak przyszłam, spotkałam panią, która mnie kwaterowała. Pani, która mi wszystko wytłumaczyła, rozmawiała ze mną, powiedziała, że jakby co tam mogę przyjść. Ja wtedy czułam takie, haha, na pewno przyjdę porozmawiać. No, ale ogólnie to ona tam była i siedziała i co stwierdziła, że najlepszym pomysłem na świecie jest zacząć do mnie rozmowę. Ponieważ zaspałam na śniadanie. Śniadanie było od godziny siódmej do godziny dziesiątej. Ja o godzinie dziewiątej dwadzieścia wyłączyłam budzik, stwierdziłam, że jeszcze pięć minut przerwy i się obudziłam o dwunastej. Pani powiedziała, że jak mogłam w ogóle się spóźnić, że myślała, że coś się dzieje. Już miała do mojej mamy dzwonić, że mnie nie ma, że coś się stało. Ym, ja mówię, nie no, tylko zaspałam i ja już tak wychodzę, niepewna, że ona już skończyła. No mówi, no to super, bo tak się bałam w ogóle, tak? Myślałam, że cię ktoś porwał, super, że jesteś. A ja mówię, no tak, tak. I ja już zaczynam na, po tych schodach schodzić. A ona mówi, no ale to w ogóle to co chcesz jutro zjeść na śniadanie? Więc podchodzę do niej, mówię, że tak już się przełamuję, nie? Że dobra, porozmawiam z nią, ona wie, co robi. Yy, I ja mówię, że zjadłabym, nie wiem, parówki z bułką, nie? Yy, ona mówi super. I w tym momencie jest ta niezręczna cisza, gdzie ja już nie odchodzę, a ona patrzy się na mnie, uśmiecha. I <laughs> ja nie wiem, ja nie wiem. Bo, kurde, no przyszłam do niej już gotowa na to, że będę z nim rozmawiać, a ona wygląda tak.
Five minutes later. Three weeks later.
I ja tak na nią patrzę i ona tak na mnie patrzy i
A few moments later.
<laughs> więc zaczynam się taktycznie powoli wycofywać. I ona wtedy też tak się taktycznie powoli wycofywuje i ja już praktycznie biegnę do tych schodów i ona patrzy z powrotem na mnie. Patrzy z powrotem na mnie, z powrotem się uśmiecha, a ja odwracam od niej wzrok. Jakbym, nie wiem, miała zastrzelić w tym momencie jakiegoś szczeniaczka, uznaję, że jej nie ma. Yy, I po prostu wchodzę na górę po schodach. I od tego momentu nie wyszłam już z pokoju. Bo się bałam, że na nią spotkam. Ona była tak... Kurde, była tak urocza i tak miła i...
Tępy chuju, godzina dwudziesta! Przestań kurwa wiercić, bo ci tam przejdę!
Jeżeli jest ktoś w moim wieku tutaj, kto ogląda mnie teraz, um, um, na przykład, nie wiem, myślę, że większość będzie w moim wieku, bo jednak większość to jest moi, to są moi znajomi, eee, ponieważ nie mam ludzi, którzy mnie mogą lubić. Jeżeli ktoś z Was um, mniej więcej wiek szesnaście, piętnaście, siedemnaście lat jest mi w stanie powiedzieć, czy wy też tak macie, że nie jesteście w stanie odezwać się do ludzi i robicie wszystko, żeby ich omijać? Byłabym wdzięczna. Dzięki. Elo?